Witam na kanale KRIS CARS. Chciałbym w tym filmie pokazać, gdzie możemy znaleźć kod lakieru w swoim samochodzie marki Renault Captur. Widziałem kilka zapytań w komentarzach, gdzie taki kod się znajduje. Jeden pan tam pisał, że szukał w bagażniku, nie mógł znaleźć. Ktoś tam jeszcze, że szukał pod pokrywą komory silnika, na pasie przednim, na tych naklejkach. Otóż kod lakieru znajduje się na słupku od strony pasażera. Dokładnie tutaj w tym miejscu. Pod tym kodem QR. W moim przypadku to jest BIXPA i to jest kod lakieru. Jeżeli macie inny kolor, to będzie inny. Także w Renault Captur znajduje się tutaj na słupku. Można sobie sczytać jakąś obcierkę, jak ktoś zrobił, to można sobie dorobić lakier według tego kodu. Także w gwoli kodu lakieru w Renault Captur znajduje się tutaj. I cóż, w tym materiale to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. Cześć.